Cześć, dzisiaj już iście świątecznie, mamy szóstego grudnia, czyli Mikołajki i klimat świąteczny już wjechał u mnie na dobre, więc stwierdziłam, że to jest idealny moment na nagranie filmiku, który Wam obiecywałam. Czyli jak widzicie po tytule zaprezentuję Wam moje pomysły na prezenty z katalogu numer siedemnaście. Miałam ten filmik nagrywać wcześniej i połączyć to e, między katalogiem szesnastym a siedemnastym, ale niestety mi się to nie udało. E, Teraz też byłam cały tydzień chora, jeszcze możecie słyszeć, że nie do końca jestem w pełni sił, ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się nagrać ten filmik do końca. Jedna rzecz, którą musicie zrobić, to znaczy nie musicie, ale będzie to dla Was bardzo korzystne, jeżeli zdecydujecie się na zakupy w Avon, to kliknąć w link, który znajduje się w opisie pod spodem, link do rejestracji w klubie Avon. Dzięki temu na zakupy świąteczne będziecie mieć zniżkę przynajmniej piętnaście procent rabatu, a przy zakupach zestawów świątecznych, o których dzisiaj będę opowiadała, możecie ym, skorzystać z czterdziestoprocentowej zniżki lub z czterdziestopięcioprocentowej zniżki lub z pięćdziesięcioprocentowej zniżki. Wszystko zależy od tego, ile e, zestawów sobie po prostu wybierzecie. Teraz Wam jeszcze tylko tak w skrócie powiem, że przy zakupie przynajmniej czterech zestawów świątecznych dostajecie czterdzieści procent zniżki od ceny katalogowej, czyli to jest już bardzo, bardzo dużo. No a jeżeli tych zestawów jest więcej, no to możecie aż pięćdziesiąt procent zniżki dostać na nie wszystkie. Rejestracja nic nie kosztuje, do niczego nie zobowiązuje, więc nawet jeżeli chcecie zrobić sobie zakupy tylko na święta, no to bardzo się Wam to opłaca, a później z każdym kolejnym zamówieniem, jeżeli będziecie chcieli sobie coś zamówić, to macie przynajmniej piętnaście procent rabatu, więc nic, tylko korzystać. Może zacznę od takich drobiażdżków, które są fajnym dodatkiem do prezentu, albo po prostu takim drobnym upominkiem, jeżeli macie jakąś koleżankę z pracy, albo kogoś, yy, no, kogo bardzo lubicie, ale jednak to nie jest osoba tam, wiecie, mega, mega bliska dla Was. No to taki drobiażdżek będzie bardzo fajną alternatywą, bo i tej osobie będzie miło. No i myślę, że Wy również będziecie zadowoleni, że komuś sprawiliście przyjemność. No i po pierwsze są to kosmetyki do pielęgnacji, które każdemu się przydadzą. Tu mam y, żel pod prysznic i właśnie płyn do kąpieli w takich zapachach bardzo korzennych, świątecznych, więc myślę, że po prostu sprawią one dużo przyjemności w trakcie ich użytkowania, a są mega tanie. I takie właśnie świąteczne płyny do kąpieli znajdziecie na stronie trzydziestej piątej za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście w katalogu jest ich więcej, więc do wyboru, do koloru, co Wam bardziej się podoba. A drugi taki drobiażdżek, który Wam polecam, on się znajduje akurat na stronie sto dwudziestej drugiej.
E, są to naszyjniki z literką, może być to, nie wiem, wasz inicjał, może być to inicjał osoby, którą obdarowujecie. Taki naszyjnik kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że to też fajny taki drobiażdżek, taki upominek. Z takich drobiażdżków to na pewno Wam polecam jeszcze kremy do rąk, które są w bardzo atrakcyjnej cenie, no i perfumetki, jeżeli wiecie, że ktoś lubi dany zapach, to zawsze możecie e, po prostu go kupić, no i wręczyć jako taki prezent e, świąteczny. Coś z drobniejszych prezentów dla miłośniczek makijażu. Na stronie siedemnastej za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć znajdziecie zestaw perełki rozświetlające lub brązujące z pędzelkiem. Myślę, że taki zestaw również jest bardzo fajny i atrakcyjny. Od strony dwieście trzydzieści sześć do strony dwieście czterdzieści mamy zestawy z Planet Spa, które również są od razu pakowane w takie piękne prezentowe torebeczki i moim zdaniem znowu świetna okazja i na taki prezent drobiażdżkowy na dodatek, ale też jako wiecie, te droższe zestawy też się świetnie nadadzą właśnie jako taki większy prezent. I tutaj mamy różne zestawy z minerałami z Morza Martwego. Mamy z tą oliwą z oliwek. No i ceny tych zestawów wahają się między tam trzydzieści sześć złotych do czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc w ogóle super sprawa. No i zestawy z Naturalsa za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, myślę, że to też jest świetna sprawa. Oprócz trzech produktów, które tutaj mamy, mamy jeszcze torebeczkę, więc osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za taki fajny prezent, minus jeszcze rabat, to sobie policzcie, ile tak naprawdę kosztować będzie Was taki fajny i atrakcyjny prezent. No i przejdźmy sobie teraz do tych większych prezentów. Po pierwsze są to różne, różne zestawy zapachowe, zarówno damskie, jak i męskie. Ja Wam tu tylko je tak przelecę. Na przykład mamy Rebelkę i tutaj mamy aż trzy produkty w pięknym pudełeczku. Mamy oczywiście pięćdziesiąt mililitrów zapachu, do tego perfumetkę i balsam. Kolejny zapach już męski to Wild Country. On jest za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Policzcie sobie od tego czterdzieści procent. Odpowiedzcie sobie sami, czy warto, czy nie. Avon Attraction Sensual zarówno dla niej, jak i dla niego. Tutaj mamy siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za taki zestaw. Również mamy tutaj trzy produkty. Z zapachów jeszcze polecę Wam tutaj Perceive, który jest kultowym zapachem i po prostu jest ulubieńcem od dawien dawna wielu moich klientek. Kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W zestawie mamy cztery produkty, czyli <clears throat> pięćdziesiąt mililitrów zapachu, perfumetkę, balsam do ciała, dezodorant, no i piękne pudełeczko, do którego to wszystko możemy zapakować, więc tak naprawdę całość mamy z głowy. Z zapachów pokażę Wam jeszcze dwa męskie, które uważam, że też są właśnie takimi kultowymi zapachami. Po, po pierwsze E, Full Speed, ta wersja klasyczna, tutaj mamy akurat zestaw czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa produkty w zestawie, mamy wodę siedemdziesiąt pięć mililitrów i żel do mycia ciała i włosów. Wszystko w takim ładnym, eleganckim opakowaniu. A drugi zapach, który moim zdaniem też jest taki kultowy, to jest Avon Individual Blue. Tutaj również mamy trzy produkty plus piękną torebeczkę za czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeżeli chodzi o zapachy, to wybrałam tyle, bo uważam, że te zapachy są jakby najbardziej pożądane i najbardziej lubiane. Oczywiście znajdziecie tu mnóstwo innych zestawów zapachowych, które są pięknie zapakowane, ale no musiałabym Wam pokazywać katalog strona po stronie, żeby y, po prostu te wszystkie zapachy jakby zmieścić w tym filmie, a stwierdziłam, że no sorry, ale nie o to chodzi. Więc przechodzimy teraz już do innej kategorii, do kategorii pielęgnacyjnej i tu mam do polecenia Wam głównie produkty z serii Eniu, dlatego że pudełeczka, opakowania, jak to wygląda, jak to wszystko jest zapakowane, no to jest po prostu cudo. I tu mam taki jeden przykładowy zestaw z Eniu. To jest Eniu Platinum, czyli ten fioletowy. Opakowanie prezentuje się tak. I po otworzeniu mamy tutaj cztery produkty: krem na dzień, krem na noc, krem do y, pielęgnacji okolic oczu, no i tą platynową maseczkę. Taki zestaw w katalogu kosztuje sto trzydzieści złotych, natomiast yy, no, po tej zniżce czterdzieści czy tam nawet pięćdziesiąt procent to wychodzi dużo taniej. Yy, no i yy, wszystkie serie jakby Eniu są właśnie pakowane w takich ładnych pudełeczkach, więc tak naprawdę prezent mamy już z głowy. Jeszcze jeden produkt, a raczej serię mam Wam do polecenia, czyli moją ulubioną Distillery. Um, również jest zestaw, są dwa zestawy, jeden tańszy, drugi droższy. Jeden kosztuje w katalogu sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Mamy tutaj krem na dzień, krem na noc i olejek zapakowany w takim ładnym, rustykalnym pudełeczku. Drugi zestaw kosztuje sto trzydzieści złotych i tu mamy tylko krem na dzień i krem na noc. No i cena katalogowa może nas odstraszać, ale pamiętajmy, że mamy spory rabat właśnie na te produkty, na te zestawy, więc myślę, że warto. Są to produkty wegańskie, bez dodawania żadnych składników, które miałyby wypełniać. Jest tam po prostu sto procent składników aktywnych, kosmetyki naturalne, w stu procentach naturalne, więc naprawdę polecam, nawet za cenę katalogową polecam, a ze zniżką to już tym bardziej. Coś z pogranicza zapachów, a właśnie pielęgnacji ciała. Mamy tutaj dwa zestawy Encanto, które również są pakowane W pięknych, y, kolorowych pudełeczkach. I w skład tego zestawu wchodzi po pierwsze woda toaletowa Encanto pięćdziesiąt mililitrów, olejek nawilżający, pachnąca mgiełka, krem do rąk, no i balsam do ciała. Taki zestaw kosztuje sto trzydzieści złotych, ale pamiętajmy, że mamy na niego rabat. Teraz coś dla miłośniczek makijażu. Ja te palety, o których Wam powiem, już testowałam na kanale i filmiki na pewno znajdziecie. Po pierwsze jest to paletka, no nie tą stroną, The Day to Night Elite. I to jest paletka takich neutralnych cieni. Mamy tutaj zarówno maty i perły. Więcej o tej palecie na pewno dowiecie się w filmie, ale prezentuje się ona pięknie i moim zdaniem jest bardzo dobrej jakości. Może to nie jest jakość Glam Shopu, na pewno to nie jest jakość Glam Shopu, ani to nie jest jakość kosmetyków wysokopółkowych, natomiast dla osoby, która zaczyna się malować, to te cienie się naprawdę bardzo dobrze rozcierają i są to bezpieczne kolory. Makijaż tą paletą naprawdę sprawia przyjemność, więc myślę, że warto się na nią zastanowić, jeżeli macie jakąś początkującą dziewczynę u siebie w rodzinie i wiecie, że taki prezent sprawi jej radość. Natomiast jeżeli chcecie obdarować wizażystę, no to jednak nie polecam. I takie samo zdanie mam na temat tej palety Supreme. Jest to piękna paleta, która po prostu wyglądem powala wszystko. Ma tutaj dwadzieścia cieni w różnych kolorach, w różnych tonacjach, więc naprawdę jesteśmy w stanie wyczarować makijaż i wieczorowy, i dzienny. Też bardzo ładnie cienie przenikają się, bardzo ładnie się rozcierają, mamy tutaj różne wykończenia, więc na spokojnie możemy się tutaj tą paletą pobawić, natomiast nie jest to jakaś super ekstra jakość, ale uważam, że jest bardzo w porządku i tak jak mówię, dla osoby początkującej, no ja jakbym dostała taką paletę, to naprawdę mega bym się ucieszyła, bo wygląda cudownie. W katalogu znajdziecie mnóstwo biżuterii i dodatków yy, i na przykład mnie się bardzo podoba ten zegarek, który kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wcale nie dużo. Doliczcie sobie, że macie zniżkę, no to macie jeszcze mniej, a jest naprawdę bardzo efektowny. Mamy trzy rodzaje do wyboru. Czarny, złoty i srebrny. Smartwatch, którego test też już robiłam na kanale i który Wam serdecznie polecam. Odsyłam Was do tamtego filmiku. On tutaj kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jest to typowo sportowy zegarek, mierzy kroki, spalone kalorie, yy, przebyty dystans i tak dalej, i tak dalej. Więcej się dowiecie w tamtym filmiku. Strona sto czterdzieści jeden, kolejny zegarek taki y, pastelowy, taki y, bardzo, bardzo dziewczęcy moim zdaniem. Mamy odcień biały, niebieski, zielony i różowy. Bardzo ładnie się prezentują. Osobiście nosiłabym.
Coś, co moim zdaniem jest rewelacyjne, czyli skarpetki i kapcie. Są tak milusie, tak cieplusie i bardzo, bardzo wygodne. Ja już mam chyba swoje od zeszłych świąt, czy, czy, czy dwa lata wstecz jeszcze yy, i w dalszym ciągu się trzymają i bardzo je lubię i często w nich chodzę, więc polecam. Nie są drogie, bo dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem złotych, więc naprawdę spoko. No i na koniec coś dla dzieciaczków, czyli Frozen. Tutaj mamy akurat zestaw czterech kosmetyków zapakowane w takie małe, fajne pudełeczko. Mamy tutaj wodę zapachową, krem do rąk, żel do włosów. To jest żel z brokatem, to nie jest, wiecie, żaden żel utrwalający czy coś, tylko taki żel, który zawiera w sobie brokat i dzięki temu te włoski naszej małej księżniczki mienią się na milion kolorów. No i oczywiście do tego jeszcze błyszczyk do ust, więc myślę, że to jest świetna opcja. I to są już wszystkie moje propozycje. Ja wiem, że jest to może Mm, nic takiego mega odkrywczego, bo no jednak jesteśmy ograniczeni tym katalogiem i nie znajdziemy tu, nie wiem, jakiejś akcesorii do uprawiania sportów ekstremalnych albo coś takiego. Natomiast wiem, że sporo osób wybiera na prezenty właśnie kosmetyki czy jakieś dodatki, ym, zegarki i tego typu rzeczy. Dajcie znać, czy moje propozycje na prezenty Wam się spodobały. Jeżeli tak, kciuki w górę. Dajcie też znać w komentarzu, jakie Wy macie pomysły na prezent. Nie muszą być koniecznie z Avon, ja chętnie się zainspiruję właśnie Waszymi pomysłami. Jeżeli moje filmiki Wam się podobają, to zostawiajcie suba, to jest ten czerwony przycisk poniżej filmu, będzie mi bardzo miło. Kliknijcie też dzwoneczek, żeby YouTube Was powiadamiał o każdym filmiku. A jeżeli jesteście ciekawi, jak powstawał ten makijaż, to pewnie niebawem na Instagramie pojawi się taki mini tutorial, więc na Instagrama też Was serdecznie zapraszam. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!